Cześć, dzisiaj lecę do Ikei i nagram wam oczywiście vloga. Makijaż już macie. Ja dzisiaj mam na sobie taką niebieską zwykłą bluzkę. Ja ją w... Dobra, nieważne, nie dostałam. Dżinsy, buty i już jestem prawie że spóźniona, dobra. Ja lecę, najwyżej pogadamy w aucie u Faustyny, bo tak, jadę z Faustyną, więc do zobaczenia w aucie. Nagrywam twoje jedzenie. No co, no nagrywam ciebie.
Ja, ja, dobra, ale się czuję tak, jakby mnie ktoś obserwował moje ruchy.
No fajnie is. Jeszcze zrobiłam aktualizację telefonu. Jestem pro. Dla mnie.
Wszystkie apki są te. Wszystkie apki są aktualne.
Tak.
Matko, jak mi brakowało takiej kawy. Ja muszę sobie kiedyś kupić ekspres.
Ja też. Za chwilę dodam, bo Ikea mnie kocha. Kocha mnie pyszna. Pyszna. Tak, chcę się zalogować.
Nie ma to jak nagrywać. Mam tą kartę włożoną, która ma więcej pamięci. Ze dwóch godziny.
No
No bo ja mam dwieście, prawie trzysta minut nagrywania. Wiesz. Rozumiem.
Żarełko? Zaraz dodam na Insta, tylko niech mi się zateguje.
Złapię cię z telefonu,
Spoko. Standard.
No fokusuj się, o.
Yy, chciałam wejść na Insta. Pokazuje mi, że w Toruniu jest tylko siedemnaście stopni. Coś mi się nie wydaje, no ale...
Music in the streets. Private town, hit the sun, working hard on my time, with a drink up in my hand. Gonna have some fun, gonna have some fun.
Top model nowy sezon ruszył.
Underneath the sun, underneath the sun. Gonna have some fun, gonna have some fun.
Nie, nie lubię Edynburga, sorry.
Underneath the sun.
Ty możesz polubić Edynburg, jak chcesz.
A to już polubiłam to, co ja tam dodałam, no.
No, mówię, ty możesz. Ja po prostu nie za bardzo.
When you're showing off your skin, like summer, 'cause the party never ends.
Ale nic na snapie nie dodaję.
No bo ona nie ma tego, nie ma neta ze sobą cały czas, nie?
Ale można robić zdjęcia, zapisać i później jak będzie, to ten. Ile razy ja tak robiłam?
Nie wiem, nie pytaj mnie.
Walking out, I feel the heat of my window, hear that beat, playing music in the streets.
Tak się fajnie bujasz. Po co mam mnie kamerować?
Private talk, hit the sun, working hard on my time, with a drink up in my hand.
Zrobię twój strój dnia, trampki, <laughs> dżinsy i koszulka.
Gonna have some fun, gonna have some fun. Underneath the sun, underneath the sun. Gonna have some fun, gonna have some fun. Underneath the sun. We like summer, when you're showing off your skin. Like summer, 'cause the party
Milion ograniczenia.
A.
never ends. We like summer, but it's hotter than July. We like summer, heating up the summer night.
Nie, dla mnie by było za ten. No, za mocno.
To jest taki szok, że to szok. Wyprostuj się, uśmiechnij się, bo kamera ci bierze.
Coś tam będzie, nie będzie z nią ciała potrawa.
Oj tam, oj tam. <laughs> Świeczka jak zwykle.
Ale nie, nie mogło być ten. Bym zwariowała. Cały czas tak.
Jakie miękkie, nie?
Walking out, I feel the heat of my window, hear that beat, playing music in the streets. Grab a towel, hit the sun, working hard on my time, with a drink up in my hand. Gonna have some fun, gonna have some fun. Underneath the sun, underneath the sun. Gonna have some fun, gonna have some fun. Underneath the sun. We like summer when you're showing off your skin. We like summer, 'cause the party never ends. We like summer, but it's hotter than July. We like summer, heating up the summer night.
Zrób mi miejsce.
Nie zrobiłam.
Słyszę się. Czekaj. O. E? <laughs> Widać, widać.
Tak widać?
Tak, na pewno widać.
O Jezu.
Kto zaczyna, ty czy ja?
No ty, przywitaj się ten.
Ale kto pierwszy poka- pokazuje?
Yy, nie wiem, jak wolisz.
Mi jest obojętne. I tak się już nagrywa, więc whatever.
Dobra. Aha, dobra, no to ja.
Ale to nie leci prosto do internetu, więc ja to i tak utnę początek.
Uff. Ja jako zapowiedź.
Dokładnie.
Spróbuj tylko.
<laughs>
Dobrze, to ja niech będzie.
Okay.
Niech będzie, ja mam natur... nienaturalny uśmiech.
Okej.
Głupieje, no głupieje.
Pamiętaj, że potem mam jeszcze haul Avona. Przeżyjesz!
Dobrze. No, już pomaga życia. Już wiem, co miałaś, jak pierwszy raz tak.
No nie? Rozumiesz to? To się cieszę.
O, dobra. Chyba powoliło mnie. Nie mogę.
Dobra, no bo czas i pamięć ci zabieram.
O, tam mogę wykasować.
Dobrze.
Cześć, dzisiaj witam was w holu z Faustyną. I ona zacznie, bo się stresuje. <laughs> Mamy dla was haul z Ikei. Zobaczymy, czy to będzie razem z, fi- z filmikiem z Ikei, czy nie. Zobaczymy, jaka długość filmiku mi wyjdzie z tego, wiecie, wyjazdowego. Whatever. Może zacznijmy. No.
Dobrze. To ja kupiłam w Ikei takie dwie doniczki, białą i czarną. Jeszcze nie wiem. Jedna pójdzie do mojej komody, która też była, jest z Ikei, a druga będzie na ławie. Zobaczymy. Kupiłam też y, dwie butelki do picia. Tutaj słomkę sobie, człowiek sok, koktajl, wszystko. Kupiłam dwie, że w razie jakby Asia przyjechała, no to żeby też miała. No i do tego takie super, super piękne, takie o, słomki. Jest pastelowy niebieski, pastelowy różowy i pastelowy zielony. Za niecałe cztery złote.
Złote, no.
sto sztuk, więc się opłaca.
A teraz czas na moje produkty. Widać mnie? Chyba mnie widać. <laughs> Dobra, zacznijmy może od chyba najcięższej rzeczy. I to jest syrop z kwiatów dzikiego bzu. Ile on kosztował?
osiem złotych?
Nie, więcej.
Nie, więcej?
Zdychę, dycha albo jedenaście.
No, jakoś tak.
Jakoś tak, ale ja po prostu jestem uzależniona od niego. Zawsze jak jestem w Ikei, to oczywiście muszę się napić. Więc
Bez.
jestem uzależniona. Potem mamy drugą rzecz, to jest ten serwetnik. Czekaj. On kosztował pięć złotych?
Mhm.
pięć złotych kosztował, no. Ale wreszcie go dorwałam. Ha, pełnia szczęścia. Potem mamy taką fajną miseczkę. W środku mam takiego fajnego kwiatuszka. Ja już na nią chorowałam od dłuższego czasu, ale dopiero teraz Faustyna zabrała mnie do Ikei. <laughs> Więc dopiero teraz mogłam sobie kupić. Ale jest bardzo...
Sesja, nie?
<laughs> ale, ale ten, ale jest fajna. I do tego kupiłam sobie oczywiście też talerzyk, taki śliczny.
Na to bardziej chorowałaś.
Cicho. <laughs> Ale jest po prostu śliczny. Cudowny. No i ostatnia rzecz, na którą chorowałam. <laughs>
Chodziło, chodziło i się wychodziło.
Dokładnie. To jest zestaw tych trzech. To jest chyba na perfumy. Zresztą zaraz wam pokażę każdy z bliska, tylko ja się do tego dobiorę. Mam tu nożyczki, tak, mam nożyczki. I pokażemy wszystko z bliska, dobra? Jedno przecięłam. Teraz. No chodź tu do mamusi. Drugie. No chodź, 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 chodź.
O!
Żyjemy? Żyjemy. <laughs>
Żyjemy, pewnie, że żyjemy.
Okej, okej. <laughs> Wszystko jest całe. Dobra, rozwalamy. Nie, jest git. Kamera jest prosto, no i to jest najważniejsze. <laughs> To jest najważniejsze, ci powiem.
No.
E, pierwszy jest taki. <laughs>
To się wytnie.
I tu mamy taką, o. Potem drugi mamy. A drugi się trzyma, no. Cholerstwo jedno. Czysta złośliwość, dobra. Drugi mamy taki, o. Z do psikania i w środku ma taką żyłkę, też do przelania perfum. I trzeci, który oczywiście nie chce wyleść, bo czemu miałby? Możesz pokazać lejek, jaki fajny jest.
Proszę bardzo.
<laughs> Lejek do przelania perfum, dokładnie. Dobra, i trzeci. Mamy taki fajny. Z taką tą i nie wiem, czemu tu jest dzióbek, ale to już jest mniejsza z tym. Dobra, to by było wszystko? Tak, to by było wszystko w tym haulu z Ikei. Jest krótki, więc chyba wrzucę wam go razem z filmikiem z Ikei. Więc kciuki do góry za to, że Faustyna się odważyła. <laughs>
W ogóle weź.
I do następnego razu. Pa, pa!
Pa!